Trójcy Przenajświętszej, Boga w Trójcy Świętej jedynego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niby taka oczywistość, a jednocześnie coś, przed czym człowiek z zachwytem tylko i wyłącznie może uklęknąć albo po prostu uciekać od tego tematu, tematu Trójcy Przenajświętszej, Boga w Trójcy Świętej jedynego. Kiedy dopuścimy sąd zewnętrzny do nas, to znaczy co myślą, a nawet co mówią na temat wyznawców Boga w Trójcy Świętej jedynego, no właśnie wyznawcy jedynego Boga. Ze względu na grzeczność nie będę wymieniał nazwy, to mają nas za bluźnierców. Jest jeden, a żadne tam trzy osoby. No bo jeżeli trzy osoby, to no nie jeden nawet. Zresztą o tą dla nas oczywistość, dlatego że prawda dotycząca, a nawet powiedziałbym jeszcze odrobinkę inaczej, prawdy dotyczące, czyli stan naszej wiedzy na temat Boga w Trójcy Świętej jedynego, no on nie jest szczątkowy. Nasza otwartość na działanie Ducha Świętego, nasza otwartość na Słowo, które wychodzi z ust Bożych, a która ma na celu nade wszystko jedno, aby nam się przedstawić, żeby się człowiekowi objawić, zjawić, a w ten sposób, żeby się człowiekowi dać, poznać, żeby stać się dostępnym dla ludzkiego rozumu. Dlatego Bóg podjął tę decyzję, aby odezwać się do człowieka, żeby zjawić się przed człowiekiem.
I chociażby dzisiejszy fragment Ewangelii według świętego Jana, i Boże perełeczka, jeśli chodzi o objawienie, bo przecież mówiąca o tym, że Bóg w Trójcy Świętej jedyny jest miłością i w odniesieniu do człowieka kieruje się miłością. A jeśli jeszcze do tej informacji dodamy to, co już wiemy, że miłość jest umiejętnością dawania siebie i ze swego, to w momencie, kiedy odnosimy to do Boga, to dobrze wiemy, że Bóg w miłości daje nam całego siebie. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał i daje. A kiedy ten, który jest darem Boga Ojca dla nas, jednorodzony Syn Boga, który za sprawą Ducha Świętego dla nas i dla naszego zbawienia stał się człowiekiem, odezwie się i kiedy zaczyna mówić o wewnętrznych przejawach istoty Boga, to nagle słyszymy, że Ojciec cały jest w Ojcu, że Ojciec cały jest w Synu, a Syn cały jest w Ojcu. A więc również i ten fakt bycia obdarowanym przez Boga Ojca, Jego jednorodzonym Synem, jest równoznaczny z tym, że Bóg Ojciec przez Syna daje nam, uwaga, całego siebie. Nie w kawałeczku, ale całego siebie. I kiedy bierzemy tę prawdę do ręki, kiedy zaczynamy jej się przyglądać Bogu, to rzeczywiście człowiek doświadcza wyjątkowego ograniczenia własnej władzy poznawczej. I przyznam się, że gdzieś tam odrobinkę analizując właśnie to, co wiemy na temat Boga w Trójcy Świętej Jedynego i przyglądając się różnego rodzaju naszym procesom poznawczym, które przecież praktykujemy na co dzień, bo nieustannie coś poznajemy albo nieustannie ktoś pozwala nam się poznać. Albo po owocach, czyli po przejawach, po zachowaniu, po wypowiedziach poznajemy człowieka, albo no właśnie gdzieś jesteśmy uczestnikami tak zwanej wiedzy wlanej, która jest owocem działania Bożego Ducha w nas. Ale nade wszystko, i to warto, abyśmy zdali sobie z tego sprawę i zawsze o tym pamiętali, że my, którzy zwykliśmy oglądać świat i siebie, i siebie nawzajem, posługujemy się no właśnie poznaniem zewnętrznym.
Patrzymy na wszystko, co jest wokół nas, szczególnie na początku, spoglądając na wszystko od zewnątrz, od zewnątrz. Patrzymy, że coś jest wysokie, szerokie, długie, szorstkie, gładkie. Ale uwaga, Bóg pozwala nam się poznawać, uwaga, od wewnątrz. Boga poznajemy od wewnątrz. I przyznacie, że jest to absolutnie inna forma poznania. I żeby odrobinkę zrozumieć tego właśnie procesu poznawczego, w którym uczestniczymy i do którego zostaliśmy powołani przez Boga, to naprawdę warto otworzyć dzieła świętej Teresy z Awila i świętego Jana od Krzyża. Szczególnie terezjańskie świętej Teresy Twierdza wewnętrzna. Twierdza wewnętrzna. Oglądając zamki z zewnątrz, widzimy masyw tej budowli. Widzimy, że ma mury obronne, że albo są one właśnie w dobrym stanie, albo są zmurszałe, albo przedstawiają obraz ruiny. Ale uwaga, Bóg pozwala nam siebie poznać od wewnątrz. Przez Jezusa Chrystusa jesteśmy wprowadzeni przez uczestnictwo w wewnętrznym życiu Trójcy Przenajświętszej. I tak jak spacerując po różnego rodzaju, chociażby wspominając nasze różnego rodzaju wojaże wakacyjno-turystyczno-krajoznawcze, kiedy idziemy chociażby na Zamek Królewski, czy na Zamek Wawelski, czy Bóg wie, gdzie jeszcze nas tam oczy poniosły, to przechodzimy z komnaty do komnaty. Pokonując stopień za stopień, zaczynamy zwiedzać coraz wyższe poziomy, meandry, które stanowią póki co tajemnicę dla nas. Za każdym krokiem, za każdym pokojem, za każdym korytarzem poznajemy wnętrze owego pałacu. I Pan Bóg i zaprasza nas, i jednocześnie już daje nam sposobność do tego, abyśmy Go poznawali, ale nie od zewnątrz.
Od wewnątrz. Nagle poznając wnętrze Boga, słyszymy słowo Ojciec, Bóg Ojciec, mój Ojciec, który jest w niebie, jest większy ode mnie. Nagle słyszymy to, co chociażby dzisiaj dotarło do naszych uszu, że Bóg tak umiłował świat, że, i kolejny bardzo ważny termin, wnętrze Boga, że Syna swego jednorodzonego dał. A jeszcze w innym miejscu dowiadujemy się również tego, że Jezus z Nazaretu, Syn Boga żywego, rozweselił się w Duchu Świętym. Pożyteczne jest dla was moje odejście, mówi Pan Jezus. Bo jeśli ja odejdę, to Ojciec pośle wam Ducha Pocieszyciela, który wam wszystko przypomni i jak opowie od nowa. Trzeba bardzo, ale to bardzo mocno pilnować siebie, żeby nie popełnić różnego rodzaju błędów w odniesieniu do Boga. No właśnie taka tendencja do zewnętrznego poznawania Boga. Zapewniam was, nie da się. Bóg nas zaprosił do tego, abyśmy Go oglądali, czyli poznawali od wnętrza, od środka. I nieustannie wprowadza nas w coraz głębszą tajemnicę swojego życia. Chociażby to, że On jest istotą życiodajną, będąc życiem, jest życiodajny. Bóg śmierci nie stworzył, wykrzykuje do nas święty Paweł. Bóg śmierci nie stworzył. Jest ona konsekwencją buntu człowieka. I pozwólcie, że dzisiaj odrobinkę skorzystam z mądrości człowieka, który, mój Boże, no brzydko mówiąc, zęby zjadł na poznawaniu Boga, na przyglądaniu się Mu, no właśnie na tym przeprowadzaniu się po meandrach Bożego wewnętrznego życia to święty Atanazy. Z dzisiejszego zestawu modlitwy brewiarzowej, z której korzystamy w Kościele. Święty Atanazy to człowiek, który między innymi, no właśnie, był wyjątkowo mocnym żołnierzem Walecznie walczył o zachowanie prawdziwego obrazu Boga, tym, kim jest Bóg, między innymi również Jego jedności w trzech osobach. Boże jest jeden, ale w trzech osobach. Dlaczego? No dlatego, że od zarania z tą prawdą nie dawano sobie rady, odmawiano chociażby boskości Synowi Bożemu, a i po dzień dzisiejszy są tacy apostołowie pukający do nas od drzwi do drzwi, dla których Duch Święty jest tylko i wyłącznie energią, żadną osobą boską, energią. Bóg w Trójcy Świętej jedyny to są trzy osoby boskie: Ojciec, Syn i Duch Święty. Posłuchajmy świętego Atanazego. Pożyteczne jest poznawanie starożytnej tradycji, nauki i wiary Kościoła. Piękne zdanie. Którą Pan przekazał, apostołowie głosili, a ojcowie zachowali. Na niej zbudowany jest Kościół. A jeśli ktoś oddala się od Kościoła, nie jest już ani też nie może nazywać się chrześcijaninem. To na dzień dzisiejszy bardzo dobra diagnoza. Jeśli ktoś oddala się od Kościoła, nie jest już ani też nie może nazywać się chrześcijaninem. Otóż wierzymy, iż wyznawana w Ojcu, Synu i Duchu Świętym Trójca jest święta i doskonała. Nie ma w niej nic obcego, ani też pochodzącego z zewnątrz. Nie składa się ze Stwórcy i stworzenia, ale cała jest stwarzająca i podtrzymującą mocą. W swojej naturze tożsama i niepodzielna, jedna w mocy i jedna w działaniu. Ojciec bowiem dokonuje wszystkiego przez Słowo w Duchu Świętym i w ten sposób zostaje zachowana jedność Trójcy. To też w Kościele głosi się jednego Boga, który jest ponad wszystkim, przez wszystko i we wszystkim. Jest ponad wszystkim jako Ojciec, jako początek i źródło, przez wszystko, to jest przez Słowo i we wszystkim w Duchu Świętym. Kiedy święty Paweł pisze do Koryntian o darach duchowych, wszystkie odnosi do Boga Ojca jako do źródła. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne są posługiwania, lecz ten sam Pan. Różne są działania, lecz jeden Bóg, który dokonuje wszystkiego we wszystkim. To bowiem, co każdemu udziela Duch Święty, przychodzi od Ojca przez Syna.
Wszystko bowiem, co należy do Ojca, należy też do Syna. Dlatego też dary udzielone przez Syna w Duchu Świętym są rzeczywiście darami Ojca. Gdy bowiem Duch Święty jest w nas, podobnie też jest i Słowo, które nam daje Ducha Świętego. W Słowie zaś jest również Ojciec. Tak spełnia się powiedzenie: ja i Ojciec przyjdziemy do Niego i mieszkanie u Niego uczynimy. Tam, gdzie jest światło, tam i jasność. Gdzie zaś jasność, tam jej skuteczność i niezrównana łaska. Poucza o tym święty Paweł w drugim liście do Koryntian następującymi słowami: Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Łaskę bowiem i dar dane w Trójcy otrzymujemy od Ojca przez Syna w Duchu Świętym. Podobnie więc jak łaskę daje nam Ojciec przez Syna, tak też nie możemy mieć udziału w darze, jak tylko w Duchu Świętym. Mając zaś w nim udział, mamy miłość Ojca, łaskę Syna i jedność w Duchu Świętym. To bardzo ważne informacje, jeszcze raz powtórzę. Pan Bóg pozwala nam poznawać się nie od zewnątrz, ale od środka.